A teraz pytanie, kim ja jestem. Z zamiłowania z zawodu jestem inżynierem budownictwa. Wybrałem sobie świadomie kamienicę. Bardzo je lubię. To jest pasja w pewnym sensie.
Ty je remontujesz, budujesz?
No i właśnie to jest piękne. Ja zajmuję się wszystkim od analizy, pozyskania, kwestie formalne, prawne, techniczne, co z tym można zrobić, kto to zrobi, cały proces remontowy, aż po sprzedaż, gdzie ja to jest pewna grupa osób, i prawnicy, i rzeczoznawcy, pośrednicy, cały zespół inżynierski, wykonawczy.
Cała mafia, no.
Uwielbiam po prostu takie stare zabytki i wymyślam razem z architektami, z konserwatorem, co z tym można zrobić, żeby to wyglądało ładnie, ale też żeby biznesowo to się spinało. Piękno polega na tym, jak z mieszkania 100-metrowego zrobić 3 kawalerki na 3 księgach wieczystych. Da się. Trzeba wiedzieć jak. Ja to wiem. Mam taką wiedzę bardzo specjalistyczną, która ogólnie jakby nie ma jej na rynku. Ja każdemu tłumaczę, że gro osób wie, że coś trzeba zrobić. Z tego grona część wie, jak to trzeba zrobić. A z tej części tylko niewielu rozumie dlaczego. Ja jestem tą osobą, która to rozumie.
Dobrze, więc w twoim przypadku prosty eksperyment, nagranie 1, 2, 3, 5 case study.
Okej?
Czyli pokazanie, jak myślisz, jak pracujesz.
Okej?
Hej, pokażę wam, jak znajduję kamienicę zakupu i co z nim później się dzieje. Pokazujesz rzut ekranu, gdzie ty szukasz tego, jak o tym myślisz, sam komentujesz do mikrofonu cały ten case study. I to case study 1, 2, 3, 5 może mieć 300 odsłon na YouTubie czy na Facebooku, a to ci wystarczy, żeby znaleźć jednego, dwóch, trzech inwestorów, którzy mają kasę, nie mają czasu, szukają ciebie.
Dobra. Okej, to może pójdę dalej. Powstał nawet profil na Facebooku, fanpage, się nazywa Inżynier w Nieruchomościach.
Jak?
Inżynier w Nieruchomościach, gdzie pojawiło się trochę kontentu, trochę filmów, trochę jakby takich analiz. Potem jakoś tam gdzieś brakło czasu, oczywiście wymówka, ale coś musiałem powiedzieć. I <laughs> chodzi o to, co można sprzedawać, co by można było skalować, bo to, o czym ty mówisz, to jest super, bo zbieranie jakby leadów, zbieranie osób, mailingu, doradztwo, zakupy grupowe, to jest super. Ale też pytanie, czy może być coś, co można jakby puścić listą mailingową i uruchomić, tak jak na przykład książka, audiobook.
No to masz odpowiedź, wszystko co powiedziałeś, tak. Jeżeli masz listę mailingową, reszta jest prosta. Jak nie masz listy mailingowej, znaczy kogoś tą listę mailingową ma. Jeżeli szukasz książek dla branży nieruchomości, mamy 3 takie, możesz je rekomendować, na przykład. Możesz się umówić z Janem, który ci powie, przepraszam, Stachem, przepraszam, Janem Stachem, który ci powie, jak formą wideo opowiedzieć fajnie o twojej branży, bo on ma jeszcze bonus taki, że jest z branży budowlanej. Nie kamienicznej, ale jest nam znacznie bliżej niż nam w tematyce nieruchomości. No.
Okej, pytanie, co mogę sprzedawać? Książki, audiobooki.
To nie jest pytanie, czy to, czy to, to jest pytanie i, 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 i.
No właśnie, to co jeszcze?
A zrobiłeś to już?
No nie.
No to zrób.
Kurs możesz zrobić, konsultacje możesz udzielać. Tak naprawdę wszystkie produkty edukacyjne mogą być i u ciebie, i u ciebie, i u ciebie też mogą.
Możesz robić, nie wiem, podcast z inwestorami, z którymi chcesz pracować.
Mam kumpla, który jakby wchodzi w nieruchomości i interesuje się kamienicami. I jest zielony w temacie, więc pewnie taka wiedza by mu się przydała.
A ma pieniądze?
No, sprzedaje, więc myślę, że ma.
A to się zawahałeś.
No, jest w stanie wydać na takie rzeczy, żeby się zaedukować.
Czyli tak nie do końca. Nie? Ciebie interesują ludzie, którzy mają pieniądze, są takimi grubymi kotletami i chcą działać z ekspertem. Niż ktoś, kto cię trochę ciekawi. Ta osoba, która o której mówisz, jest klientem na książkę, na może jakieś grupowe spotkanie online'owe, a nie na twój czas, bo to jest najcenniejsza rzecz.
Okej, czyli dużo kontentu, rozumiem, że tak samo mi się przewija w wszystkich odpowiedziach.
Ale zobacz, mówimy u ciebie nie dużo kontentu, ale 1, 2, 3 case study, no bo jak ty dokładnie wskażesz 15 minut w pół godziny czy w godzinę takie grube case study, jak ty myślisz, jak działasz na nieruchomości za 10 baniek, to coś innego niż tworzenie kontentu o...
No tak, to się zgadza.
Bo tu jest skala potrzebna, tutaj już nie.
Wiesz, miałem dużo klientów, gdzie na przykład dzwonili, powiedzieli, że chcą remont mieszkania, typowo pod studentów robili, czyli robili ci z trzech pokoi na przykład pięć, łazienkę małą i do tego w wejściu kuchnię. I jak my wchodziliśmy na mieszkanie, to oni nam się pytali, co sądzimy, jak to zrobić. Gdzie oni teoretycznie powinni już mieć plan, tak naprawdę, wiedzieć co, gdzie, jak i oni, no ale jak tu zrobimy łazienkę, to czy wy tu poprowadzicie rury, czy to można przejść przez ścianę itp.
Tak.
Ludzie nawet nie wiedzą, co to są ściany nośne. Wiem, że to jest śmieszne, ale tak jest. A oni mają pieniądze i kupują mieszkania, żeby zrobić pod studentów.
No tak, ja nie wiem. To nie ja. Oczywiście.
Ja bym powiedziała, że u ciebie szczególnie to wszystko są hipotezy, bo jeszcze tego nie testowałeś, jak rozumiem.
Więc pójść ten proces, który ci doprowadzi do...
Poczekaj, więc nie ma sensu pakować się w rzeczy, które wymagają dużo czasu, typu, nie wiem, będę teraz nagrywał kurs, chociaż go jeszcze nie sprzedałem, będę teraz robić książkę, tylko bardziej bym potestowała i posprawdzała, wybrała jedną, dwie rzeczy i sprawdziła, na ile masz na to chętnych i takich, którzy już wyłożą na przykład kasę, że za, nie wiem, 2 miesiące zrobisz dla nich szkolenie na przykład, nie? Bo to równie dobrze może być albo szkolenie na żywo weekendowe, albo coś, co zrobisz cyklicznie.
Ale też znajdą cię okazje same, których my nie możemy teraz wygenerować jako pomysł, bo one zadzieją się dopiero jako wynik twojego działania przed dzieleniem się contentem online.
Albo nie wiem, zakomunikujesz, że chcesz zrobić szkolenie, a się odezwie ktoś, kto ci powie, nie chcę szkolenia, chcę indywidualnie twoją pomoc, nie?
Zrób to dla mnie.
Jakby to są rzeczy, które właśnie wychodzą z testowania hipotez, tak? Wy możecie mieć hipotezy na temat produktów, tak samo z twoim sklepem, tak? Masz hipotezę, że Ludzie będą chcieli to kupować. My dlatego bardzo często rekomendujemy, zamiast stawiać sklep, zacznijcie od wrzucenia produktów na Allegro i pokierujcie tam ludzi, tak? W sensie potestujcie, jak to będzie w ogóle działało.